Program powstaje przy współpracy z Zarządem Dróg Wojewódzkich w Łodzi, instytucją samorządu województwa łódzkiego.
Dziś w strefie biznesu o inwestycjach drogowych. Będziemy mówić o zbliżającym się końcu rozbudowy drogi wojewódzkiej siedemset dwadzieścia sześć między Inowłodzem a Dęborzeczką.
Ważna droga wojewódzka siedemset dwadzieścia sześć, bo ona przecież łączy Rawę z Opocznem, łączy też drogi krajowe dwunastkę na południu z drogą krajową S osiem właśnie w Rawie. Była w złym stanie technicznym, zaniedbana przez lata, wąska, stwarzająca niebezpieczeństwo i dla pojazdów samochodowych, ale też dla pieszych czy rowerzystów, którzy tam na terenach wiejskich z tej drogi korzystali.
Na całym odcinku od Opoczna, właściwie od Bukowca do Inowłodza jest w ramach inwestycji wybudowana ścieżka rowerowa, chodniki, także no, każdy uczestnik ruchu drogowego, i pieszy, i rowerzysta, czyli ten niechroniony, mogą czuć się bezpiecznie na tej drodze po przebudowie.
Rozbudowa była podzielona na dwa etapy, których koszt przekraczał w sumie dwadzieścia siedem milionów złotych.
Zadanie to, które w tym roku kończymy, które jest do odbioru, było realizowane ze środków unijnych już nowej perspektywy. Jest to pierwsze zadanie, które realizujemy, wykorzystując środki perspektywy dwa tysiące czternasty dwa tysiące dwudziesty. Poprzedni odcinek sześciokilometrowy, podobnie jak ten, też sześć kilometrów miał, był realizowany też z udziałem środków unijnych z poprzedniej perspektywy. Także całość zadania, dwanaście kilometrów drogi przebudowana była przy pomocy środków unijnych. Około osiemdziesiąt pięć procent wydatków, które były poniesione na przebudowę tej drogi, pochodziły właśnie ze środków unijnych.
To ważny odcinek dla kilku gmin, głównie tych, które stawiają na rozwój turystyki.
Ten rozwój sieci drogowych, tak jak w przypadku drogi siedemset dwadzieścia sześć, tu drogi krajowej numer czterdzieści osiem, to kluczowe dla dojazdu tych turystów i dla promocji, szeroko rozumianej promocji gminy Poświętne. Dlatego przede wszystkim jest łatwiej turystom do nas dotrzeć, szybciej, bezpieczniej.
Liczycie nie tylko na pielgrzymów, ale też turystów, którzy będą chcieli poznać walory krajobrazowe czy też zabytki.
Dokładnie, no, gmina Poświętne to piękne obiekty sakralne, jak bazylika za nami, Bazylika Świętej Rodziny, piękne obiekty barokowe, kościółek Świętego Józefa, kościółek Świętej Anny, to też rzeka Pilica, na który, w której Są powszechne spływy kajakowe.
Żyjemy z tego i wszystko, co w kierunku turystyki idzie, to jest dla nas wskazane. Nasza gmina jest miejscowością turystyczną typowo. Nie mamy tutaj zakładów jakichś potężnych. Liczymy na to. Każdy...
Czyli atuty to krajobraz, tak? Zabytki,
Nie tylko, wręcz bym powiedział infrastruktura, która wokół się buduje, czyli powiedzmy drogi, jakieś tam instalacje związane z tym.
trasy rowerowe.
Tak, to jak najbardziej.
Czy ludzie, którzy tu przyjeżdżają, są zaskoczeni tym, że właśnie tak niedaleko w sumie od, od Łodzi można coś takiego znaleźć?
Myślę, że tak. Myślę, że tak. Szczególnie widzimy osoby, które przyjeżdżają z miejscowości takie jak miasta, duże jakieś e, aglomeracje. Doceniają ten walor tutaj, że tak naprawdę niedaleko, a jednak można sobie przyjechać i wypocząć.
Gmina chce też uruchomić szlak filmowy, bo kręcono tu kilkanaście znanych filmów.
Założyliśmy stowarzyszenie Poświętne Nakręcona Gmina, żeby turysta przyjeżdżając do gminy Poświętne mógł przejść szlakiem Franka Dolasa, przejść szlakiem Czterech Pancernych, bo w Poświętnem były realizowane dwa odcinki Czterech Pancernych, również przy Bazylice te barokowe obiekty cały czas przewijają się w filmach, które były tu realizowane.
Wielu mieszkańców grało w filmach jako statyści.
A zdarzyło się panu zagrać w jakim?
No to jeden dzień byłem tutaj w tym ostatnim, to, to,
Co to był za film? Z jak, jakie czasy to były?
to no dwa lata temu.
Fajna zabawa?
No fajna, no.
Czyli co, Poświętne to taka filmowa gmina?
No tu było trochę tych filmów przecież. Tu drugą wojnę światową było, tutaj te spadochrony tutaj przecież były na tych drzewach.
Już końcówka lat sześćdziesiątych, sześćdziesiąty dziewiąty rok, przełom sześćdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt, Franek Dolas. Jak rozpętałem drugą wojnę światową, to, to w tym miejscu Franek Dolas wisi na spadochronie. Sceny są kręcone i przy Bazylice, i przy tym kościółku Świętego Józefa. Słynne sceny, jak jest zdejmowany ze spadochronu, ale, ale też w tym, w tym miejscu był kręcony Katyń Andrzeja Wajdy i w tym miejscu były re-, realizowane zdjęcia do Bitwy Warszawskiej Jerzego Hoffmana. Tu Borys Szyc, też były sceny batalistyczne, Borys Szyc jeździł konno, więc takie sceny charakterystyczne, ale poświętne to także filmy Hubal, gdzie mamy szaniec majora Hubala, tu walczył i zginął major Henryk Dobrzański. Poświętne to również realizowane są zdjęcia do, były zdjęcia do filmu Pieniądze to nie wszystko Juliusza Machulskiego. Do, można wymieniać kilkanaście filmów.
I tak można byłoby wymieniać i wymieniać.
Jeszcze tylko powiem serial Doktor Ewa z Ewą Wiśniewską w roli głównej.
Początek sezonu turystycznego już jakby za wami i jak on wygląda?
Optymistycznie.
Optymistycznie. Dużo ludzi tutaj dociera?
No, coraz więcej. No, my się staramy, żeby pozyskiwać coraz, coraz to nowych klientów.
A to jest poprawia się ta infrastruktura. Czy ona w jakiś sposób też, myśli pan, że się może przełożyć na, na poprawę jeszcze tego waszego bytu?
No, myślę, że tak.
Zbliża się już czas odbioru tego odcinka, który realizowaliśmy przy pomocy środków unijnych. Pozostanie nam jeszcze przejście przez Inowłódz, tak żeby cały ten odcinek włącznie z Inowłodzem służył nie tylko kierowcom, którzy przewożą materiały budowlane z rejonu kieleckiego, ale również turystom, bo jest to piękny zakątek naszego województwa.
Jednym z elementów była rozbiórka i budowa nowego wiaduktu nad linią kolejową.
Praktycznie budowa już zakończona, czy jeszcze są tutaj jakieś...
No jeszcze uzupełnienie oznakowania zostało.
A tutaj z punktu widzenia tej waszej pracy, ta droga, która jest teraz w porównaniu do tej, która była, bardzo się to zmieniło?
No bardzo się zmieniło, teraz jest, nie ma, nie ma kolei, droga już ma siedem metrów, poprzednia miała sześć i no, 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 była bardzo skolejnowana, zdegradowana.
Czyli teraz jakość tego podróżowania jest nieporównywalna.
No nawet widać teraz po ruchu, że, że dosyć, dosyć szybko ten ruch tutaj jest.
W najbliższych latach znów wiele środków unijnych będzie przeznaczonych na drogi wojewódzkie.
Przejście przez Tomaszów Mazowiecki realizujemy przy, też z udziałem środków unijnych. Jest to trudny temat, jak każdy temat inwestycyjny w mieście. Organizm żywy, duży ruch, duża ilość działalności gospodarczej.
To jest jeden z najtrudniejszych odcinków, który rozbudowujemy w tym momencie. Jest on trudny przede wszystkim dlatego, że przebiega w całości przez teren miejski. Dominuje tutaj głównie zwarta zabudowa, tak więc ilość problemów, ilość utrudnień tutaj na pewno w ruchu dla mieszkańców, dla kierowców jest bardzo duża, ale prace postępują terminowo. Mamy nadzieję, że zgodnie z umową zakończą się one we wrześniu przyszłego roku.
Duże problemy z pewnością z infrastrukturą. Zazwyczaj w trakcie takiej budowy też okazuje się, że nie wszystko jest tam, gdzie powinno być i że pokrywa się to z papierami.
Tak. Tak, oczywiście tutaj duże prace wykonaliśmy przy usunięciu kolizji, przy przebudowie infrastruktury podziemnej, teletechnicznej, gazowej, energetycznej. To wszystko spowodowało, że te pierwsze miesiące praktycznie skupialiśmy się głównie właśnie na tej infrastrukturze podziemnej. W tym momencie przystąpiliśmy już do prac drogowych. W najbliższym czasie będzie układane kruszywo na tym odcinku, który w tym momencie jest rozbudowywany. Te prace będą nadal postępowały. No i mamy nadzieję, że jakichś niespodzianek, które będą opóźniały inwestycje, nie napotkamy.
Są straszne korki w mieście.
Mhm.
W szczególności w godzinach szczytu, jak na przykład o czternastej każdy kończy pracę, tak?
I na przykład,
Czy rano też o ósmej, jak chcemy dojechać do szkoły, to są same korki praktycznie.
no i do szkoły nie mamy.
A jaka była jakość tego przejścia przez miasto? Tej drogi, tych
Okej.
Słabo.
chodników tutaj?
Nie, no chodniki nie było okej, no bo były dziury i tak, no Dało się przejść, ale ciężko było.
Będzie lepiej, ale trzeba przeżyć to jakoś.
No trzeba jeszcze trochę sporo poczekać.
No teraz trzeba przeżyć, trzeba się przemęczyć.
Muszą zrobić swoje, tak, nie ma wyjścia.
Muszą zrobić, nie ma wyjścia. Potrzebna ta przebudowa cała tutaj?
Potrzebna na pewno. Będzie trochę inaczej.
Europy.
Tak.
Mieszkańcy muszą przeżyć. Po to, żeby było lepiej, niestety okres budowy stwarza pewne problemy i musimy z tym się pogodzić. Jest to odcinek około trzech i pół kilometra od ulicy Ujejskiej, czyli od wjazdu do Tomaszowa, aż do mostu na Pilicy. W tej chwili realizujemy pierwszy etap. Projekt kosztuje dwadzieścia dwa miliony złotych. Ja myślę, że jest to cena, która trochę nas zaskoczyła. Zaskoczyła, ponieważ kosztorysy inwestorskie były trochę wyższe. Niemniej jednak jest to sprawny, dobry wykonawca i tutaj nie mamy żadnych uwag.
Czyli zaskoczenie było in plus.
In plus, tak jest. Będzie możliwość wykorzystania tych pieniędzy, które zaoszczędziliśmy na tym projekcie, na inne projekty.
Gdzie powinniśmy się spodziewać prac na drogach wojewódzkich?
Będziemy inwestować w drogę siedemset trzynaście, siedemset czternaście. To jest, to są dojazdy do autostrady A jeden, do tego nowego budowanego odcinka, okolice Andrespola, Brzezin, Koluszek. Również droga czterysta siedemdziesiąt trzy i droga czterysta siedemdziesiąt dziewięć, okolice Uniejowa, skomunikowanie z autostradą A dwa i taka duża obwodnica aglomeracji łódzkiej właśnie drogą wojewódzką na południe w kierunku Łasku.
I ważna przeprawa na Warcie chyba też.
Most na Warcie, tak, który czekał wiele lat na tą modernizację. Będziemy go przebudowywać, to będzie nowoczesny most, bezpieczny.
Dziś u nas to wszystko, a za tydzień o inwestycjach w gminie Stryków, a także o tym, kiedy pojedziemy nowym odcinkiem autostrady A jeden. Do zobaczenia.
Program powstaje przy współpracy z Zarządem Dróg Wojewódzkich w Łodzi, Instytucją Samorządu Województwa Łódzkiego.